Siemano, witajcie, ja jestem ant_toxic i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Mamy aleję pucharów, znaczy żetonów, sorry. Mm, gramy dzisiaj na walka z robotami i zbieramy do Megaboxa i otwieramy wszystko. Będzie tam z dwadzieścia rzeczy, więc może coś wydropi. Zostawcie na starcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, bo lecimy po więcej. Więc zaczynamy. O. Okej, jakoś to wyszło. Pamiętajcie, że pięćdziesiąt subów i nowa osoba do ekipy dołącza. Więc stawiajcie suby. Okej. O nie. Dobra, to już jest problem mały. O ja, ale boss. Z tego co wiem, to nie ma jeszcze, to jest jeszcze z błoty. O, ten jest niebieski, hehe, fioletowy. O nie, już nie taki fioletowy. O nie. To było ciężkie. I to dosłownie. Dobra, może widzimy się po przerwie, jak wszystko już zdobędę. Dobra, widzowie, jesteśmy po przerwie. Dołączył przy okazji do mnie mój brat i będziemy grać na klejnoty, żeby zdobyć tę dwudziestą nagrodę. Albo tam dziewiętnastą. Dobra?
Mhm, dobra.
No to zaczynamy. Idziemy do gry.
E, chciałbym jeszcze się przywitać. Dzień dobry. Widzowie. Oczywiście wpadajcie na kanał jakotakoPL i ant_toxic Polecam.
Mi pójdzie słabo, <laughs> znając życie. O nie.
Pokonałem pierwszą osobę.
I ja też.
No, ma low.
trzysta H P ma.
Low ma.
trzysta dziewięćdziesiąt pięć miał H P.
No ma to low.
No nie. Mhm. Pokonałem kolejne chyba dwie osoby. To dobra.
No to dobra.
No to trzeba tego El, trzeba tego El Primo jakoś załatwić. Dobra, biorę na El Primo, poleciałem.
Pokonałem, pokonałem tego.
Dobra, a ja El Primo.
Dobra.
Nice, ej, dobra gra teraz jakoś jest.
Musimy się spieszyć trochę. Mamy takie same ulty, tylko ja nie mogę się odbijać, nie?
No. Ty masz dalszy poza tym.
Mhm.
Ja mam mniejszy. O kurde, zginąłem. Dobra, ale wszystko w twoich rękach. Nice. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Pięć i pięć, ból. I ja muszę... Dobra. Ból ma chociaż na daleko.
Ale ty jesteś ból. A to jest ból. To jest bo.
O.
<laughs> A nie ból. Ty jesteś bólem i jesteś na blisko.
Dobra, idę na... Idę na nich. Jeszcze miałem ulta.
Nie, ja też.
Tak samo byśmy się uciekli.
Dobra. Dobra, jeszcze cztery osoby muszę po... Dziewięć osób załatwiłem w tym meczu.
Jeszcze dwa winki i mam wyzwanie.
Dawaj w goto. Dobra, będzie dziś, będzie dzisiaj duży opening. I mam nadzieję, że jakaś postać.
Ja też chyba.
I mam nadzieję, że jakaś postać mi wydropi.
Ja też myślę, bo też chyba zbieram.
Najbardziej to ja bym chciał mieć Amber.
Ja też.
O, są za nami.
Mam Loa.
O ja.
Barley, Colt i... Ta postać wkurza mnie zawsze. A ciebie? On ma powera, Barley. Lepiej uważaj, bo Barley ma powera.
Co oni mają? Co to jest za okręg?
Ty chyba ult tego wiesz.
Okej, jedną osobę chociaż załatwiłem. Dobrze!
Pokonałem. Dawaj go! Colt!
Dobra.
Jest!
Nice. Tylko że Colt jest bambikiem, że tak powiem.
Ma pięć.
Ej, oni mają... Że...
Zginie tygrys.
Oni są szybsi w tym!
No, bo to... Nie, to ult... To power. Oni mają powery. Każdy ma power.
Mm. No nie, ja zaraz zginę.
Barley ma power. Ten, co jest za pięćset czy ileś tam.
Za dziesięć tysięcy, no.
No, no to on ma power, bo to jego. To nie jego ult.
Dobra, tutaj jest Colt, to ja Colta bym mógł wziąć, tylko że... Dobra, już lecę na tego Colta.
Ej, to na zawsze tak będzie? Nie, trzeba zniszczyć maszynkę.
Zginąłem. A Colt y, stoi w miejscu i też prawie... O ja! Przeżył to! Nie, dobra.
Poczekaj, Colt, poczekaj, poczekaj.
Colt jest kozakiem. Colt jest... Ej, ale pa jak go...
Uratowałem go.
Ej, przez chwilę go ścinało. Więc mógł mieć lagi. Bo go przez chwilę mocno ścinało.
Jestem przy Colcie, żeby go ochronić.
Dawaj go.
Dzień dobry! Jak się przeteleportowałem trochę.
Jest!
Dobra.
O, jestem gwiazdą.
No to nice.
Jeszcze jedna runda.
Daj w goto. W goto.
Jeszcze jedna runda.
Go, go, goto.
Mam osiem razy wygrać bólem. Jeszcze sześć.
Razy?
No.
Co?
Dawaj jeszcze, jeszcze sześć razy wygrać.
Nie, jeszcze dwa razy, bo ja chcę zrobić wyzwania, żeby mieć jak najwięcej do openingu dzisiejszego.
Ale ja, ja też. Prawie pokonałem go.
O kurde. Ja muszę tylko dwie osoby pokonać i tyle w temacie.
Idziemy razem. Dobrze, że jesteśmy na blisko, bo tym bliżej, tym jesteśmy ten.
Ta, tylko że ten... Ten o tutaj jest problemem.
Ta do spamienia.
Amber.
No.
O nie, idą po nasze klejnoty. Po nasze gemy.
Idziemy na nich. Pokonałem Amber! Uciekłem. I przeżyłem. Trzema. Czaisz.
Haplecami. Haplecami. Z trzema haplecami. O kurde, no Amber! Jezu, ja nie lubię Amber. Chciałbym ją mieć. Dosłownie. Nie lubię, jak ktoś gra Amber.
No ale jej nie lubisz.
No ale nie lubię, jak ktoś nią gra, bo to jest masakra. Jak ty masz Amber, to jest gitara, ale ty się spalisz zaraz. O tym mówiłem, <laughs> spaliłeś się.
Nie. Żyję.
Dobra, tego Gale'a trzeba wywalić stąd. Dobra.
Gej, ma sześć. Wszystkie parówki.
Ja nie mogłem przez chwilę bić. To. I przez to, widzowie, nie mogłem y, jakby pokonać nikogo, więc... Dobra, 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 mają low. Nie, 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 nie. Dobra, to było już. Dobra, będziemy... Dobra, widzowie, jesteśmy z powrotem i pora na nasz opening. dziesięć gemów i średnia skrzynia. Mała skrzynka.
Mi nic oczywiście nie wypadło z jednej skrzyni.
Aha. No, skrzynka średnia.
Oczywiście.
Pieniążki do odebrania. Kolejna skrzynka. Lecę tak szybko, widzowie, żeby, wiecie, żeby było prościej. I pora na mega box. Oby coś było. Zostawcie łapkę w górę. Pięć.
Chyba nie zostawiliście łapeczki. Ale dobra, mamy jeszcze jeden megabox, więc nie będę narzekać. O, okej. Kolejne dziesięć gemów. Oj, będzie duży ten opening, bo jeszcze jedną rzecz chcę sobie dokupić. Kolejny żeton. Ej. Jezu, ile tego jest. Ja sobie nie wyobrażam całą aleję ten. Ale jak chcecie, widzowie, to całą aleję będę mógł. Piper!
Chyba zostawiliście suba.
O! No, zostawiliście suba i łapeczkę, bo nowa postać jest. Ja lubię bardzo Piper. Ja jestem nią kozakiem.
Ja Piper z dropem z miniboxa.
No właśnie, Florek wczoraj wydropił. I dobra, megabox. I ostatnia skrzyneczka do kupienia. Dobra. Żetony, wszystko jest. No to pora wybrać sobie nową postać i... Gdzie ona jest? O. I później nią grać. Elo.